Cześć, witam w kolejnym odcinku. Pieski latają, a tu jedziemy z koksem. W końcu.
O, Damianowi wyszło. <laughs> Szefo musi wiedzieć, co pracownicy robią po pracy. Nie, że piją, tylko zapierdalają. <laughs> O, cześć szefo.
Ej, to idzie na internet. Proszę, cen proszę cenzurę robić, bo mi reklamy zbanują.
Cześć szefo.
<laughs>
To będziesz robić pip, pip, pip.
Pip, pip, pip.
Babcia przyjechała. Już wszystko dobrze.
Drodzy widzowie, zginiemy. Męż już pierwszy raz jedzie z przyczepą. <laughs>
Kiedyś musi być ten pierwszy raz.
<laughs> Ja nie wiem, jak my po tym pobojowisku przejedziemy. Tutaj nam tak zryli, że po prostu jest masakra. Widzowie, jeszcze jedna osoba nam się przydała, ale jakoś damy radę. <laughs> Ja układam, mężuś zbiera i prowadzi. <laughs> Jesteś maczu? Maczo? A, maczo nie na mnie! <laughs> Maczo mnie chciał zgnieść. <laughs> Przyszkalanie. <laughs>
Ten tam trójca. Nasz traktorzysta.
No, no, uczy się.
Mechanik.
Mechanik.
A, niech się uczy jeździć, chociaż traktorem na razie.
<laughs>
Wujek go nauczy.
Drodzy widzowie, pierwsza tura została zwieziona, schowana. Jeszcze tyle kurzu w nosie nie miałam. Oraz siana w staniku. Tyle to też nie miałam jeszcze nigdy. <laughs> Jutro jedziemy dalej z koksem. Zbierania ciąg dalszy. Mężuś już dzisiaj z kolegą. Właśnie wyruszyli. Ja zjadam śniadanko, idę im trochę pomóc. A pieski oczywiście też za nami muszą iść.
No, jakby łąki było mało, to jeszcze taka mała łączka jest tutaj. Tam jest zaraz rzeczka, więc tu jest fajnie nawodnione i zawsze jest lepsza trawa tutaj. <laughs> I w następnym roku na pewno tutaj sobie posieję owies i jęczmień pół na pół, żebym miała dla królików. Pomocnik Krzysiu. Kierownik na odpowiednim stanowisku. <laughs> Nie myj bucha? No pewnie, jeszcze mi język wytknij. O jeny, grzusz grzeje. O, Tofik się wykąpał w stawku. Wiecie, jak tu się ciężko prowadzi, jak tu nie ma wspomagania. Masakra. <laughs> Ale daję radę, daję radę. Muszę trochę zbocić z kursu, mężuś działa, kolega działa, jest dobrze. Sprzęgło, żeby nacisnąć, to muszę całym ciężarem ciała. <laughs> Tutaj wjechać to jest totalna katastrofa. Kuźwa, powywalali jakieś gówna. Masakra po prostu.
Zawodowa.
Dobra, wszystko dobiegło końca. <laughs> Napchaliśmy z Krzysiem na samą górę, jest aż po drzwi. Oj, mam teraz zapas siana.
Światełko się świeci, panie.
<laughs> Oj, solunka.
No.
Dobra, tu jest jeszcze chłodno, ale wezmę samiczkę do piwnicy, żeby się nie męczyła. O, widzę, że dzisiaj jest o wiele lepiej z nią, ale niech siedzi w piwnicy. Mam nadzieję, że jak się będzie kocić, że będzie dość chłodno. Podobno ma padać, ma być burze, więc mam nadzieję, że będzie zimno. Tak, zimno. <laughs> No chłodno, tak akurat dla niej. Szkoda, żeby się biedna męczyła, skoro jest piwnica dostępna i niech sobie tutaj siedzi moja biedna, kotna samiczka. Muszę przygotować małą klateczkę do piwnicy, tą po świnkach morskich, którą mam. O, maluszki się tam ruszają. Dobrze się ruszają. Ale na pewno mają gorączkę, a jutro to już będzie tragedia. Pogoda to jest po prostu porażka. Ale jutro jak ma być trzydzieści trzy stopnie, to jest po prostu porażka. Ja, ja będę teraz wkładać butelki z wodą jeszcze przez całą noc, żeby się zamroziły i powkładam w kilka klatek. Tutaj u samiczki i na pewno u maluchów. Ja nie wiem, na ile miejsca mi zostanie, żeby te butelki tam pochować. Zobaczę, bo na pewno chciałabym tam u maluchów, u samiczki, tu maluchy, no jeszcze pół bieda, ale samiczka ma tragedię. Zobaczę, ile butli się zmieści i na pewno tutaj jeszcze bym chciała, bo reszta to no jakoś będzie musiała dać radę. Tą to chyba będę, nie, nie wypuszczę jej, bo mi ta spierdzieli. <laughs> Te wypuszczam tylko te, które się łatwo łapie.
Moja kotna samiczka wylądowała tutaj. Tu myślę, że będzie miała lepiej z wykotem w razie gdyby coś się tutaj miało dziać z pogodą. Tutaj trafiła ta druga samiczka przewrażliwiona taką pogodą. <laughs> Muszę to posprzątać, ale to jutro. Na noc nie wiem, czy ja tutaj zostawię, czy po prostu e, wsadzę je do klatki. Zobaczymy. Nie wiem, bo ma już temperatura nie spaść, ma być dalej tak ciepło, więc nie mam pojęcia. Zobaczę. Dobra, tak, tam jest woda. Aha, wytrzyj się. Ty się napij, a nie się wycierasz. Ta pogoda, co teraz jest, jest zdradliwa z dwóch powodów. Właśnie, pierwszy jest taki, że króliki mogą z przegrzania paść, a drugi jest taki, że jeśli królik mało się rusza, to zazwyczaj jest coś z nim nie tak, albo jest chory, albo go boli brzuch. <clears throat> A teraz właśnie przez tą pogodę większość królików się nie rusza, po prostu odpoczywa, żeby się nie zgrzać. I to będzie, e, no, no i niefajne skutki czasami mogą z tego wyniknąć, ponieważ właśnie takie króliki ciężko zdiagnozować, szybko wychwycić, czy jemu coś jest, czy nie. Właśnie skarmiłam całe stado, włącznie z tymi samiczkami tutaj. Matko, jak tu jest przyjemnie w tej piwnicy. One tutaj zostają na noc, ponieważ temperatura nie będzie spadać poniżej dwudziestu trzech do dwudziestu czterech stopni przez całą noc, a na króliczarni jest strasznie duszno. Tu już się fajnie zrobiło na dworzu, tak dość znośnie i przyjemnie, ale w króliczarni jest po prostu masakra. Jest duszno, bo nie ma przewiewu i te króliki dalej mają tam ciepło. <clears throat> Więc samiczki sobie tutaj zostaną na calutką noc. Jutro na cały dzień obowiązkowo, bo będzie ponad trzydzieści trzy stopnie. Także tragedia, ja myślę, że nie tylko one będą tutaj siedzieć i dokoptuję parę królików więcej. Aj, na pewno tak będzie. <clears throat> Coś mi się wydaje, że właśnie ta mamuśka z młodymi. O, zobaczymy. Kurde, masakra. Dzisiaj muszę tutaj posprzątać, bo już tutaj cuchnie. Zobaczcie, jak ona ma bebzon. Kurde. Biedna moja maleńko. Mam nadzieję, że jutro już będzie lepiej. <laughs> Teraz pokażę wam trochę z innej beczki. To są rybki mojego synka. Mamy tutaj dwa raczki. Te raczki to parka. Oczywiście nie chcą się teraz pokazać, bo one przeważnie się chowają. Bo zrobiłam im tam taką skrytkę, jaskinię małą i ta samiczka nosi jajeczka i muszę zrobić jej oazę spokoju. <laughs> Poprzednim razem te jajeczka donosiła, miała parę maluszków, ale niestety one jak się właśnie wyklują z tych jajeczek, to one mają trzy milimetry, także na pewno zostają wciągnięte przez rybki, bo nigdzie jej nie widzę. I muszę jej zrobić tutaj, nawet jaskinię jej zrobiłam tu, tam i muszę jej zrobić teraz tutaj. I ten kamyszek zabiorę, żeby się tutaj mogła schować i może jeszcze jakieś jej tutaj przyniosę. Mam już piasek, zabieram się za mycie. Jak zrobię, to Wam pokażę. Wodę wleję z akwarium, tutaj doleję świeżej, żeby miała swoją florę bakteryjną. O, samiczka jest tutaj.
Wodę zlałam troszeczkę, właściwie to tyle. Do tego akwarium zrobiłam tak. No na razie pusto, może jeszcze jakiś kamyszek przyniosę i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Wodę mam świeżą, kurde, to jest taka fajna krystaliczna woda. No nie widać tego przez telefon, bo tutaj jest od okna jasno i się odbija, ale naprawdę mam fajną krystaliczną wodę tutaj. Mam nadzieję, że mi się już nie popsuje, chociaż takie wymianki wody są jak najbardziej wskazane. Ogarnięte. Tutaj muszę jakąś żaróweczkę się zaopatrzyć, są takie fajne do przyczepienia. To będę musiała zaopatrzyć się w taką. Później wsadzę tutaj filtr, bo ja ten piasek płukałam z dziesięć razy, dosłownie dziesięć razy. I on jeszcze trochę był brudny, ale ja już kurde nie chciałam się nad nim nachylać. Także stwierdziłam, że jeszcze takie może być. A zobaczymy. Na razie samiczki nie wpuszczam. Samiczka jest tutaj. O, tak się prezentuje nasza samiczka. Samczyk jest ciemniejszy od niej, ona jest jaśniejsza. Samczyk gdzieś wybył. <laughs> No, także tutaj ją sobie wsadzę za niedługo. Zakryłam już i zrobiłam miejsce, żeby sobie weszła tamtędy i żeby miała taką skrytkę, bo one bardzo lubią się chować, dlatego też zrobiłam tutaj jaskinię. Tu ma korzonek, w korzonku też się chowa. Tam za tymi krzakami się chowała, bo też miała właśnie ten kamyszek tam. Samica stąd poszła do piwnicy, ponieważ już jest naprawdę gorąco. Maluszki powiększyłam im gniazdo, żeby miały więcej miejsca. No i znalazłam martwego maluszka. Znalazłam przedwczoraj takiego naprawdę małego króliczka i tego maluszka podkładam pod cycka do matki, żeby go do, dodatkowo dokarmić. Zobaczę, co z nim będzie. Trochę tam posusa, ale on zaraz taki zmęczony, jemu się nie chce. Oj, nie wiem, co z nim będzie. <laughs> Jaki maluszek. No i przez przypadek znalazłam właśnie martwego malucha. On już miał siny brzuszek, jak ja patrzałam wcześniej. Szkoda go, bo tutaj miał bardzo fajne plamki. Tutaj też, ale no niestety tak się dzieje. Czasami za ciepło jest, za gorąco. On siny brzuch już miał wtedy, a teraz to już w ogóle widać, że jest naprawdę siny i po prostu padł. Właśnie zachodzę do królików. U królików pokazuje trzydzieści pięć stopni, także jest naprawdę <laughs> tragedia. Tutaj Luna jeszcze się trzyma ok. Kropela tutaj ledwo co dycha. Masakra po prostu. Tu na dole mają o wiele lepiej, bo się fajnie chłodzi. Ta tutaj też strasznie dyszy, tu aż łapy wystawiają, bo porażka. Ten na samym końcu schowany, nie no, temperatura to jest po prostu jedna wielka porażka. Zobaczcie, co młode robią. Młode aż wypełzły. Maleństwa wylazły, bo tutaj to się nie da wytrzymać. Jest strasznie duszno, muszę im ten puszek stąd zabrać. Oj, bo jest jedna wielka porażka, po co mają się aż tak grzać? Chodźcie tutaj. O, dobra. Żyjesz?
Nie chcę, żeby mi się ugotowały tutaj. Dobra, maluchy. Te niech sobie tu siedzą. No te tu, dobra, chodź tutaj. Chodźcie, maluszki tu. Niech sobie wypełzną na klatkę. Samicy nie ma. Samica jest w piwnicy. Tu je postawię. Oj, dzikusy. I niech się maluchy tutaj chłodzą, bo tu nie ma co, żeby one w tym gnieździe siedziały i się gotowały. Dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie załapeczkować, zasubskrybować, najlepiej z dzwoneczkiem. Trzymajcie się, hej!